Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Alleluja, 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 Alleluja. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia.
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus tak wolał. Ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. A jeżeli ktoś słyszy słowa moje, ale ich nie zachowuje, to ja go nie potępię. Nie przyszedłem bowiem po to, aby świat potępić, ale by świat zbawić. Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ten ma swojego sędziego. Słowo, które wygłosiłem, ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Nie mówiłem bowiem sam od siebie, ale Ojciec, który mnie posłał, On mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. A wiem, że przykazanie Jego jest życiem wiecznym. To, co mówię, mówię tak, jak mi Ojciec powiedział. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał, prawdziwy Pan. Czcigodny nasz kaplanie, Ojcze Proboszczu, księże Marku, drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, nasze czcigodne ministranty, kochana mamo, drodzy moi przyjaciele, do których przyjechałem, umiłowani w Chrystusie, parafianie, kochane Boże dzieci.
Słowo, które wygłosiłem, ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Takie słowa powiedział Pan Jezus, który te słowa usłyszał Jan Apostoł, ewangelista, i dzisiaj w 12 rozdziale w Ewangelii czytamy o tym. I teraz jest taka bardzo ciekawa rzecz. Niektórzy ludzie, którzy słyszą to słowo, mają trwogę, boją się, mają obawę, strach, bo to słowo ich osądza. I Pan Jezus mówi, nie ja będę was sądzić, ale Słowo. Ale Słowo będzie was sądzić. Ale też są ludzie, którzy słysząc to Słowo cieszą się, radują się, dlatego że to Słowo ich uszczęśliwia, zbawia, usprawiedliwia, wyprowadza z nieznanej sytuacji, podwyższa tych ludzi, daje im nawet jakiś honor, godność. Dlaczego tak? Kiedy ja byłem w dzieciństwie przygotowywany do pierwszej Komunii Świętej, tam u nas na Ukrainie, kiedy był codzienny strach u ludzi, u starszych, u moich dziadków, babciów, czy mamy, taty, że mogą przyjść do kościoła jutro i księdza nie będzie w kościele. I to nie dlatego, że tam biskup zmienił parafię, czy zabrał kaplana w inne miejsce, tylko wtedy jeszcze za Związku Radzieckiego władza mogła w każdej chwili przyjść i zabrać księdza, uwięzić, wywieźć na Sybir, do Kazachstanu. I ludzie, którzy by przyszli w niedzielę, już by zastali drzwi zamknięte. I z tej obawy, z tego strachu każde dziecko, które już potrafiło rozróżnić, czym jest Komunia Święta, od tego, czym jest zwykły kawałek chleba. Każde dziecko było przygotowywane do pierwszej Komunii Świętej. Ja też miałem szczęście przystąpić pierwszy raz w życiu do Najświętszego Sakramentu, mając 5 lat. I teraz trzeba było podebrać słowa, które by mi wytłumaczyły całą naukę Kościoła.
Cały katechizm. I wtedy, kiedy kapłan był jeden na całe województwo albo na dwa, trzy województwa, kiedy były siostry zakonne skryte i nie mogły katechizować, te dzieci były przygotowywane w domu do przyjęcia Komunii Świętej i wcześniej spowiedzi. I ja również w domu byłem przygotowywany przez moją babcię i mamę. I kiedyś zadałem pytanie, kiedy mi mówili o 10 przykazaniach. Dlaczego Pan Bóg zakazuje tak wiele rzeczy? Nie będziesz kradł, nie będziesz zabijał, nie będziesz osądzał. I dla 5-letniego dziecka moja mama odpowiedziała mi: syneczku, to nie jest zakaz, to jest obietnica. Bo jeżeli ty idziesz w zimie, akurat to była zima wtedy, idziesz z chłopakami, z dziećmi, wozić się na sankach, bawić się w śniegu i jak ja cię ubieram, a ty mówisz, że nie chcesz się ubierać, to ja ci obiecuję, jeżeli się ubierzesz w czapkę, w rękawice, w walonki, w kożuszek, to ty nie zmarzniesz. To ja ci zakazuję czy obiecuję? I tak samo Pan Bóg, kiedy On ci powiedział, jeżeli będziesz mnie kochał całym sercem, to nie będziesz kradł. To nie jest, że ty nie masz prawa ukraść, tam tak nie pisze. W Bożych przykazaniach w Dekalogu jest napisane z tej strony obietnicy. Jeżeli masz Boga w sercu, nie będziesz osądzał, nie będziesz zabijał, nie będziesz wzywał Pana Boga nadaremnie. I to jest słowo, które daje życie. I dzisiaj, kiedy my czasem myślimy, że to Słowo Boże nas osądza, to tak jak dla kierowców znak, który jest drogowym znakiem, który na przykład zwalnia szybkość samochodu. Dla kogoś to będzie mandat, a dla kogoś szczęśliwą drogą. Bo ktoś, kto jedzie szybciej jak można, jak trzeba, otrzymuje mandat, jest przestępcą, dostaje karę. Ktoś, kto zachowuje ten znak, wypełnia go, jest usprawiedliwiony. Sam jedzie szczęśliwie i komuś drugiemu daje możliwość, aby ten człowiek dalej mógł jeszcze żyć. I dzisiaj też, jeżeli Pan Bóg mówi, moje słowo będzie was osądzać. Jeżeli Pan Jezus powiedział, ja nie przyszedłem sądzić, tylko usprawiedliwić. Boży sąd to jest sprawiedliwość.
I tak powiedział król Dawid. Wolę, aby trafić pod sąd Boży. Dlaczego? Dlatego, że kiedy Pan Bóg cokolwiek mówi, kiedy Pan Bóg kiedykolwiek się odezwał, zawsze coś stwarza. I tak mówi Pismo Święte. Na początku, na pierwszej kartce Biblii czytamy, że Pan Bóg powiedział słowo i stało się niebo, ziemia, słońce, gwiazdy, przyroda, piękne kwiaty, ptaki powietrzne, ryby morskie. I potem Pan Bóg porozmawia ze sobą, bo jest Trójcą Świętą. Stwórzmy człowieka na nasz obraz. I tak z tych słów pojawił się człowiek, każdy z nas. Każdy z nas był wtedy stworzony. My się rodzimy w różnym czasie. Ktoś mówi, że ma więcej lat, mniej, ale każdy z nas jest rówieśnikiem, bo stworzony w tym jednym momencie. I to jest Słowo Boga. Ale jeżeli ktoś z nas, nie daj Boże, nie wypełnia tych słów, nie zachowuje, nie przyjmuje ich wcześniej, to sam siebie sądzi. To tak jakbym ja, a kiedyś tak było, to nie ma czym się chwalić, ale pamiętam, kiedyś naprawdę ja nie lubiałem chodzić w tych wszystkich kożuchach naszych tam na Ukrainie, ubierane, zamotane w tych szalikach. <clears throat> Rzeczywiście były zimy bardzo mocne, ale ja się też umądrzyłem kiedyś schować ubrania, które mama mi dawała do szkoły, schować w takie belki, bo nas były poskładane pod domem. I ze szkoły jak wracałem, to się ubierałem tam, żeby nikt nie widział, że ja cały dzień byłem właśnie niby to ubrany. I raz przyszedłem ze szkoły i tych ubrań tam nie było. I ja rozumiałem, że to jest świat do góry nogami poszedł. Że albo do domu nie trzeba wracać, albo muszę wymyślić jakąś bajkę, gdzie się to podziało. Bo ktoś to zobaczył, bo ktoś to zabrał. Oczywiście wszedłem do domu, w chacie leżały moje rzeczy. Mama nie odezwała się ani słowem. I kiedy na drugi dzień ubierałem się i mówię: mamo, może ja wezmę jakiś sweter. Mama mówi: co? Gorąco ci było? Możesz brać. I ja do dzisiaj rozumiem, że nie można okłamać, że nie można być chytrym, że trzeba być wyrozumiałym, trzeba umieć planować w życiu, ale nie można kłamać. I kiedy ja mówiłem, że może ja już tej kurtki nie wezmę, wystarczy sweter. I mama mnie rozebrała z tego swetra i mówi: myśmy to razem kupili jednocześnie na rynku. Pamiętasz, byliśmy kiedyś. I mówi: kurtka i sweter i one muszą być razem noszone. Nie chcesz? Idziesz w samej koszuli. Na dworze 30 stopni na minusie i ja w samej koszuli idę.
Do szkoły. Nie przeziębiłem się w tym dniu. Brałem, pożyczałem ubrania w swoich kolegów i w koleżanek. I już więcej nie czarowałem. I to chcę odnieść do tego, że Słowo obiecuje. Ja nie byłem sądzony przez mamę na przykład. Ja po prostu swoim uczynkiem sam siebie ukarałem. I tak każdy z nas, jako dziecko Boże, jako chrześcijanin, my sami siebie możemy ukarać albo usprawiedliwić Słowem Bożym. A Słowem Boga jest sam Chrystus. Kiedy święty Jan od Krzyża, karmelitański kapłan, w swoich naukach, homiliach mówił: Pan Bóg dzisiaj milczy. Dlaczego? Bo wszystko, co miał powiedzieć, powiedział przez Jezusa Chrystusa, przez swojego Syna. Jeżeli my cokolwiek chcemy od Boga jeszcze usłyszeć, zawsze Bóg Ojciec powie: wspomnij na Jezusa Chrystusa. Zobacz, ile dla Ciebie uczyniłem. I to jest usprawiedliwienie. To jest nasza świadomość chrześcijańska. Co znaczy to Boże dzieło dla nas? Kim jest dla nas Jezus Chrystus? I teraz, jeżeli chodzi o wiarę, żeby tak podsumować nasze wspólne rozmyślanie. Kto wierzy we mnie, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Taką historię opowiem w jednej wioseczce, takie nieduże miasto. Kiedyś przyjechał cyrk i ludzie chodzili na te wszystkie wystawy, czy wszystkie te programy po pracy, z pola wracali, brali dzieciaków. I w jednym dniu był taki po rosyjsku triuk, czyli taki jakby nie występ, taki jakaś specjalność akrobatyczna, kiedy jeden z tych cyrkaczy wszedł na salę, taką zbudowaną właśnie dla tego cyrku, i przyczepił od jednej ściany do drugiej taką mocną linę, taki sznur. I zaczął po tym sznurze chodzić w jedną stronę i w drugą. I to na razie nikogo nic nie dziwiło, ale co chwilę ktoś mu ten sznur podnosił wyżej. Już było na oczach ludzkich, potem wyżej, jeszcze wyżej. Potem on wziął jakąś taką palkę, żeby nie upaść, trzymać równowagę. Ludzie oczywiście się rozchodzili, bo to już mógł upaść, kogoś zabić jeszcze. I w ostatnim momencie już był to pod sufitem wczepione na takie haki.
I tam z małych drzwiczki ktoś mu podał taką zwykłą taczkę, wózek budowlany na jednym kółku. I on wziął ten wózek i zaczął przejeżdżać z nim po tej linie. Oczywiście miejsca się zrobiło w środku bardzo dużo. Ludzie ze strachu nie krzyczeli, bo jak człowiek bardzo się boi, to już milczy. Bo jak krzyczy, to jeszcze nie jest straszne. I była wielka cisza. On przeszedł szczęśliwie z jednej strony na drugą. Wszyscy zaczęli bić brawa, ogłosili przerwę, no bo rzeczywiście taki moment bardzo strwożony, przeżycie. Ten akrobata wyszedł do ludzi, rozmawiał, stawiał autografy, robił podpisy. I podszedł do jednej rodziny i mówi do męża, do taty rodziny: czy pan wierzy, że ja mogę zrobić to jeszcze raz? I on mówi: rzeczywiście, bez problemów, ale ja pana tak pytam na serio. No tak, wierzę, ja przecież wiedziałem, ale ja chcę na 100% wiedzieć. Czy pan wierzy, że ja mogę jeszcze raz tą taczką przejechać? I już się zaczęli niemalże sprzeczać. I on mówi: no chyba pan tutaj se cyrki robi, no przecież wierzę, widziałem, byłem, no, na własne oczy. I prawie, że już się chciał przeżegnać z tej klątwy. I ten akrobata mówi: dobra, po przerwie idziemy razem, tam na górę, pan wsiada do taczki i jedziemy. O nie, nie, to nie dla mnie. Ja mam żonę, dzieci, nie ma głupich. I on mówi: tak, wierzysz, tak? A kto może usiąść? Zapytał. I jedna starsza kobieta podniosła rękę. Dobra, idziemy. Wyszli do góry, babcia do taczki i on jedzie z powrotem. I kiedy przyjechał na drugą stronę, to ci ludzie zapytali: jak pani tak może? No, no wiadomo, no starsze lata, no, czy w tą, czy w drugą stronę, to tam 2 dni dłużej, 2 dni krócej życia. Dlaczego pani mu uwierzyła? I ona powiedziała jedno słowo: to mój syn. Dlatego ja mu wierzę. Jeżeli Pan Jezus będzie taki bliski dla nas, jak ojciec, matka, córka, dziecko, syn, jak mąż czy żona, to wtedy, kiedy jest najtrudniej w życiu, każdy z nas usiądzie do tej taczki nie dlatego, że już nie ma wyjścia, nie dlatego, że ci życie jest obojętne, nie dlatego, że wszystko ci się przekręciło do góry nogami, Tylko dlatego, że masz tak dużo do stracenia i się nie boisz, że jeśli jesteś z Panem Bogiem, to nie stracisz. To nie stracisz. I dlatego dzisiaj to słowo wiary nas usprawiedliwia, bo i Pan Jezus, i diabeł pokazują nam grzechy, ale diabeł nas bije tymi grzechami, a Pan Jezus przebacza i mówi: ja Cię kocham ponad to wszystko. I Pan Jezus jest światlem i diabeł ma imię niosący światło, robiący, tworzący światło, Lucyferus, robić światło. Ale jego światło zaślepia, jest kłamliwe, jest chwilowe i zaćmiewa. Jest tylko takim z ukraińskiej mowy otrażatelem, czyli tak jak na rower dają na kola takie odblaskowe znaczki światła. Jak nie ma światła prawdziwego, to nie działa. A Pan Jezus jest światłem prawdziwym. Świeci i nie ślepi. I to już była zapowiedź, kiedy plonął krzak. Mojżeszowi dzisiaj go nazywamy. Paliło się drzewo i nie doznało uszczerbku. Zdejmij sandały, bo jesteś na świętej ziemi. I dzisiaj każdy z nas dobrze byłoby, żeby stanął w tej prawdzie przed Bogiem. Tak bez sandałów, bez dwóch sukien, bez laski i torby, jak Pan Jezus wysyłał uczniów. Z wiarą i zaufaniem. I wtedy będą się działy cuda. Najpierw w naszym życiu, a potem przez nas, rzeczywiście przez Pana Boga, będą się działy te cuda nawrócenia, przyjęcia wiary, wprowadzenie w Królestwo Boże dla innych ludzi. I dzisiaj pouczeni tym Słowem Bożym Świętej Ewangelii z apostoła ewangelisty Jana, chcemy prosić Pana Boga o tą laskę szczerej wiary, o tą miłość gorącą naszego serca i o to, aby nikogo z nas nie zabrakło w niebie i nie zabrakło tych, którym możemy świadczyć o Bożej miłości już tutaj na ziemi. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.